Czy mieliście kiedyś wrażenie, że ktoś naprawdę w Was wierzy? Może to był nauczyciel, trener lub przyjaciel, który widział w Was coś, czego sami nie dostrzegaliście. Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku podcastu. Nazywam się Joanna Wachowiak, jestem psycholożką, nauczycielką akademicką, doradczynią zawodową i coachem. Dziś opowiem o fascynującym zjawisku, które ma ogromny wpływ na nasze życie, zarówno w pracy, jak i w sporcie, czyli o efekcie Rosenthala. Jak wasze oczekiwania wobec innych mogą kształtować ich rzeczywistość? A co z tym, co inni myślą o was? Zostańcie ze mną, żeby dowiedzieć się, jak działa efekt samospełniającej się przepowiedni i dlaczego to, w co wierzymy, może mieć realny wpływ na nasze sukcesy i porażki. Jakiś czas temu zakończyły się wielkie wydarzenia sportowe, takie jak Olimpiada w Paryżu czy Tour de France. Jak myślicie, czy przygotowanie fizyczne to wszystko, czego potrzeba do sukcesu? Wyobraźcie sobie ten moment, kiedy kolarz stoi na linii startu Tour de France. Tłum wiwatuje, a adrenalina przepływa przez ciało sportowca. W uszach wciąż brzmią słowa trenera. Pamiętaj, jesteś gotowy. Wierzę w ciebie. W takich chwilach to właśnie wiara trenera może przechylić szalę zwycięstwa. Takie słowa mogą działać jak katalizator, mobilizując zawodnika do przekraczania własnych granic. To jest właśnie efekt Rosenthala. Oczekiwania innych mogą nam dodawać skrzydeł lub podcinać nam skrzydła. Przypomina mi się przykład Kerry Winger, amerykańskiej miotaczki oszczepem, która wielokrotnie podkreślała, że to właśnie wiara jej trenera i najbliższych pomagała jej w najtrudniejszych momentach. Sportowcy często mówią, że wsparcie, które otrzymują od otoczenia, decyduje o ich sukcesie. W sporcie wyczynowym, gdzie każdy drobny szczegół ma znaczenie, wiara otoczenia może być kluczowym czynnikiem przesądzającym o wyniku. Kolejnym przykładem może być Karsten Warholm. Wybaczcie, jeśli kaleczę to nazwisko. Norweski biegacz, który w 2021 roku na Olimpiadzie w Tokio pobił rekord świata na 400 metrów przez płotki. Jego sukces to nie jest przypadek, to jest efekt lat ciężkiej pracy, ale też zaufania trenera, który od samego początku wierzył w potencjał zawodnika. Nie bez powodu mówi się, zawodnik zajdzie tak daleko, jak bardzo wierzy w niego trener. To powiedzenie ma głębokie podstawy psychologiczne, związane właśnie z efektem samospełniającej się przepowiedni.
To jest też sedno efektu Rosenthala, który swoje korzenie ma w klasycznym eksperymencie psychologicznym z lat 60. XX wieku. Robert Rosenthal i Lenore Jacobson przeprowadzili badania, które zmieniły sposób, w jaki patrzymy na wpływ oczekiwań na wyniki. Badacze losowo wytypowali grupę uczniów i powiedzieli nauczycielom, że te dzieci mają wybitny potencjał. Wyobraźcie sobie, że jesteście nauczycielem, który dostaje listę uczniów z informacją, że mają wyjątkowy potencjał. Naturalnie staracie się im pomóc. Ale co jeśli ta lista była fałszywa? Właśnie takie zaskoczenie spotkało nauczycieli w badaniu Rosenthala. W rzeczywistości dzieci zostały wybrane przypadkowo, ale przekonania nauczycieli, chociaż oparte na błędnych informacjach, miały realny wpływ na wyniki tych uczniów. Na koniec roku te dzieci osiągnęły znacznie lepsze wyniki niż ich rówieśnicy, ponieważ nauczyciele, przekonani o ich wybitnych zdolnościach, sami do tego doprowadzili. Nauczyciele nieświadomie poświęcali tym dzieciom więcej czasu, dawali im więcej zadań i okazywali większą wiarę w ich możliwości. A te dzieci z kolei zaczęły wierzyć w siebie i spełniały oczekiwania nauczycieli. To jest właśnie siła oczekiwań, zarówno tych, które mamy wobec innych, jak i tych, które inni mają wobec nas. O ile ten efekt ukazuje, jak pozytywne oczekiwania mogą zwiększać wyniki, istnieje również jego mroczna strona efekt golema. W tym przypadku niskie oczekiwania powodują spadek motywacji i spadek osiągnięć osoby, której te oczekiwania dotyczą. Jeśli lider, nauczyciel czy trener nie wierzy w zdolności swojego podopiecznego, istnieje duże prawdopodobieństwo, że ta osoba faktycznie zacznie spełniać te niskie oczekiwania. Efekt golema pokazuje, jak destrukcyjny może być brak wiary w drugą osobę. Przykładowo w sporcie trenerzy, którzy mają niskie oczekiwania wobec zawodników, mogą sprawić, że ich podopieczni rzadziej będą odnosić sukcesy. Dlaczego? Bo za tym przekonaniem idą ich działania. To znaczy na przykład bardziej ogólnikowa informacja zwrotna z dominacją krytyki, z oznakami niezadowolenia, a nawet irytacji, zniecierpliwienia.
To może być rzadszy kontakt, mniej chętne relacje, może chłodniejszy kontakt emocjonalny, ale też mniej informacji nauczającej, mniej dodatkowych wyjaśnień oraz niższe wymagania i mniej ambitne zadania, które stawia się podopiecznym. Efekt samospełniającej się przepowiedni odgrywa ogromną rolę również w kontekście rodzicielstwa. Dzieci rozwijają się pod wpływem oczekiwań, jakie stawiają im rodzice. Gdy rodzice wierzą w zdolności swojego dziecka, wyrażają zaufanie, wspierają dziecko w osiąganiu celów, wówczas dziecko często rozwija poczucie własnej wartości i motywację do nauki i rozwoju. I to jest klasyczny przykład efektu Rosenthala w praktyce. Z drugiej strony, gdy rodzice mają niskie oczekiwania wobec swojego dziecka, nie wierzą w jego możliwości albo stale wyrażają wątpliwości, takie nastawienie może prowadzić do obniżenia poczucia własnej wartości u dziecka i do spadku jego osiągnięć. Dziecko zaczyna wierzyć, że nie jest w stanie osiągnąć sukcesu, co staje się samospełniającą się przepowiednią. To pokazuje, że zarówno wysokie, jak i niskie oczekiwania mają realny wpływ na ludzi. Dlatego warto zastanowić się, jakie sygnały wysyłamy innym w codziennym życiu, zarówno w pracy, w sporcie, jak i w relacjach osobistych. Czy w pracy efekt Rosenthala również działa? Oczywiście. To, jak liderzy postrzegają swoich pracowników, wpływa na ich efektywność. To właśnie wyjaśnia teoria X i Y McGregora. Teoria X to zestaw przekonań, na które składają się takie, że ludzie są z natury leniwi, unikają odpowiedzialności i potrzebują stałej kontroli, żeby osiągnąć efektywność. Czyli inaczej mówiąc, trzeba nad nimi stać z batem, pokazywać im palcem, co mają zrobić, no i ciągle patrzeć im na ręce. Bo ludzie są z natury również nieuczciwi. Menedżerowie, którzy wyznają ten zestaw przekonań, często mają niskie oczekiwania wobec swoich pracowników, a to może prowadzić do gorszych wyników. Natomiast teoria Y to jest krańcowo odmienny zestaw przekonań.
pośród których są takie przekonania, że ludzie są z natury zmotywowani, są pracowici, szukają odpowiedzialności i chcą się rozwijać. Ludzie dążą do poczucia dumy z osiągnięć, do poczucia zadowolenia z samego uczestnictwa w procesie pracy. Chcą mieć poczucie sensu pracy. Ludzie widzą i czują, co jest w pracy do zrobienia i są samodzielni i są zdolni do samodzielnego kierowania. Potrafią udoskonalić i opracować własne metody wykonywania pracy, czyli mamy tutaj krańcowo odmienny w stosunku do teorii X zestaw przekonań. Przełożeni, którzy wyznają teorię Y, czyli mają taki zestaw przekonań, mają pozytywne oczekiwania wobec swoich pracowników. A te oczekiwania prowadzą do większej samodzielności tych pracowników i do ich lepszych wyników. Wyobraź sobie sytuację, w której twój szef mówi: wierzę, że dasz radę. Jesteś świetną osobą do tego zadania. Jak się wtedy czujesz? Prawdopodobnie masz mnóstwo energii i masz gotowość do działania. A teraz wyobraź sobie, że twój szef mówi: musisz to zrobić, ale nie jestem pewny, czy dasz radę. Czy taka postawa pomoże ci osiągnąć sukces? Raczej nie. Jak możesz wykorzystać wiedzę o efekcie Rosenthala w swoim życiu? Zacznij od podnoszenia swoich oczekiwań wobec innych, zarówno w pracy, jak i w życiu osobistym. Zastanów się, jak twoje słowa mogą wpłynąć na motywację i wyniki ludzi wokół ciebie. Jako lider czy liderka zespołu projektowego możesz regularnie wyrażać swoją wiarę w możliwości członków zespołu, co podniesie ich morale i zaangażowanie. Oczekiwania, które mamy wobec innych, działają jak samospełniająca się przepowiednia. Im wyższe oczekiwania, tym większa szansa na sukces. Trenerzy, nauczyciele czy liderzy wszyscy mogą wzmacniać lub osłabiać potencjał osoby, z którą pracują, w zależności od tego, jak ją traktują. Dlatego tak ważne jest, abyśmy byli świadomi naszych oczekiwań i upewniali się, że są one sprawiedliwe i adekwatne. Załóżmy, że jesteś trenerem zespołu młodych sportowców. Możesz upewnić się, czy twoje działania są naprawdę wspierające.
Żeby się upewnić, czy traktujesz wszystkich sprawiedliwie i czy wspierasz rozwój każdej osoby, pomocne może być skorzystanie ze swoistej listy kontrolnej. Mógłbyś, mogłabyś dokonywać regularnego przeglądu i dokonywać takiej refleksji, zadając sobie kilka pytań. Po pierwsze, czy moje oczekiwania wobec osób, które radzą sobie gorzej, są realistyczne i sprawiedliwe? Czyli czy daję im szansę na poprawę, czy może od razu zakładam, że nie poradzą sobie z zadaniem? Inne pytanie, czy jeśli mam jakieś nowe i ciekawe informacje, to czy dzielę się tymi informacjami z każdym członkiem zespołu w równy sposób? Czyli czy wszyscy mają równy dostęp do wiedzy i możliwości rozwoju? Inne pytanie, czy uśmiecham się równie często do tych, którzy mają trudności, jak i do tych, którzy odnoszą sukcesy? To są subtelne, niewerbalne sygnały, ale one też mają znaczenie. Kolejne pytanie, czy wszystkim oferuję tyle samo wsparcia i czy tworzę atmosferę przyjazną dla każdego? Chodzi o to, żeby upewnić się, że każdy czuje się doceniony i zmotywowany do działania. Następne pytanie. Czy wszystkim dostarczam tyle samo rzetelnych informacji zwrotnych? Czy każdy ma takie same szanse na pochwałę, pozytywną reakcję za swoje starania? Czy może lepiej traktuję osoby, które radzą sobie lepiej? Jestem dla nich bardziej wyrozumiały, wyrozumiała. Chodzi o to, żeby zadać sobie pytanie, czy nie jesteśmy bardziej krytyczni wobec słabych, a łagodniejsi wobec tych, którzy mają lepsze wyniki, lepsze osiągnięcia. Korzystanie z takiej listy kontrolnej pomoże Ci świadomie budować wspierające środowisko, w którym każdy ma równe szanse na rozwój i sukces. A co z nami samymi? Efekt Rosenthala, jak i efekt Golema możemy zafundować sobie sami. Jeśli przed ważnym egzaminem powtarzasz sobie: jestem dobrze przygotowany, jestem dobrze przygotowana, dam radę, zwiększasz swoją pewność siebie, co przekłada się na lepsze wyniki. Z drugiej strony negatywne myśli mogą zaniżać Twoje możliwości. Henry Ford powiedział kiedyś: jeśli sądzisz, że potrafisz, masz rację. Jeśli sądzisz, że nie potrafisz, również masz rację.
Czyli nasze przekonania o własnych możliwościach kształtują nasze działania i wyniki. I tu mogą przydać się afirmacje, czyli krótkie, pozytywne stwierdzenia. Regularnie powtarzane mogą pomóc w podniesieniu samooceny i w poprawie efektywności. Przykłady takich afirmacji to słowa jestem zdolny, żeby osiągać swoje cele albo mam wszystko, czego potrzebuję, żeby odnieść sukces. Ważne, żeby te afirmacje były wyrażane w czasie teraźniejszym, tak jakby oczekiwane efekty już się wydarzyły. Tak jakby te efekty właśnie teraz miały miejsce, jakby teraz się materializowały. Dlaczego to jest ważne? Badania pokazują, że regularne powtarzanie afirmacji może aktywować tak zwany układ nagrody w mózgu, czyli strukturę odpowiedzialną za poczucie motywacji i przyjemności. Kiedy powtarzamy pozytywne stwierdzenia, aktywują się odpowiednie obszary mózgu, co prowadzi do wzmocnienia pozytywnych emocji i do redukcji stresu. Według badań przeprowadzonych przez Claude'a Steele'a, afirmacje mogą działać jak narzędzie obronne przed stresem i negatywnym myśleniem, pomagając w budowaniu rezyliencji, czyli zdolności do radzenia sobie z wyzwaniami. Możesz wykorzystać także wizualizację. Jest to technika polegająca na wyobrażaniu sobie pozytywnych rezultatów. Na przykład tego, jak odnosimy sukces w ważnym zadaniu czy w sytuacji zawodowej. Badania sugerują, że wizualizowanie osiągnięć aktywuje podobne obszary mózgu jak rzeczywiste doświadczanie sukcesu. Ta technika może pomóc w budowaniu pewności siebie i lepszym radzeniu sobie ze stresem. Podam Ci przykład takiego ćwiczenia. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że prezentujesz ważny projekt przed dużą publicznością. Poczuj dumę i satysfakcję z wykonanego zadania. Im częściej wykonujesz to ćwiczenie, tym bardziej Twój umysł będzie nastawiony na sukces w realnych sytuacjach. Podsumowując, efekt Rosenthala pokazuje, że nasze oczekiwania, zarówno te wobec innych, jak i wobec samych siebie, mają ogromne znaczenie. W sporcie, w pracy czy w codziennym życiu nasze oczekiwania często stają się samospełniającymi się przepowiedniami. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że zainspirował Was do spojrzenia na kwestię oczekiwań z nowej perspektywy. I jak zawsze, niech moc psychologii będzie z Wami.